Hej, hej, z tej strony KapiKrol, a chciałbym was powitać ponownie w Gothicu pierwszym.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Muszę wymyślić jakieś inne przywitanie. Definitywnie. Tak więc zostaliśmy rzuceni na głębokie wody,
Skończyło już dawno temu.
gdy dotarliśmy do nowego obozu. Na początku chciałem podejść do tamtego ogniska i przepalić
Nie było tego.
Myślałem, że to się skończyło.
sobie trochę mięska, które zebraliśmy ze ścierwojadów.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. To się chyba nigdy nie...
Mam już do...
Czy tak to można zrobić? Tak, w ten sposób, dokładnie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Już nie mamy. A to mięso daje nam dużo więcej punktów życia niż
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
zwyczajne. A
W tej
Nie
zagadajmy.
historii musi być jednak ziarno prawdy.
powinieneś wierzyć we wszystko.
To się
Niektórzy nigdy się
Co słychać?
chyba nigdy nie zmieni.
nie nauczą.
Odkąd rzuciłem robotę w kopalni, nie mogę narzekać.
A skąd bierzesz środki na utrzymanie?
Zawsze było zbyt mądry.
Pomagam ludziom w rozwiązywaniu ich problemów. Jeśli podpadniesz któremuś z wpływowych ludzi, zgłoś się
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Się nie nauczą.
do mnie. Razem coś wymyślimy.
Mam już dość tej paplaniny.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Gdybym miał kłopoty, ty mógłbyś mi pomóc? W jaki sposób?
No, załóżmy, że nadepnąłeś na odcisk Torusowi.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Lepiej nigdy nie włazić mu w drogę, ale wypadki się
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam już dość tej paplaniny.
zdarzają. Torus potrafi być bardzo uparty. Jak raz się na ciebie wkurzy, nie będzie chciał zamienić z tobą słowa, a to już bardzo niedobrze.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jako żółtodziób musisz go mieć po swojej stronie, więc przychodzisz do mnie i mówisz, w czym rzecz.
Mam już dość tej paplaniny.
Znam tu wiele osób, z których zdaniem liczy się nawet Torus. Oni szepną o tobie dobre słówko i Torus przestanie się na ciebie boczyć. Oczywiście chłopcy nie zrobią tego za darmo. Takie przysługi kosztują. A ja pilnuję, żeby ruda trafiła do właściwych osób.
Możesz mi pomóc? Chyba mam kłopoty.
Mogę spróbować, ale uprzedzam,
Ojej.
W dzisiejszych
Zawsze to
moja pomoc będzie cię kosztowała od 100 do 500 bryłek rudy.
czasach na nikim nie można polegać.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Z tego, co
Mam już dość tej paplaniny.
Co ja zrobiłem?
Możesz mi powiedzieć, które cienie należą do najbardziej wpływowych?
O nie!
chcesz mieć po swojej stronie
<laughs>
Nie masz racji.
najważniejszych ludzi? Co? Najpotężniejszym z cieni jest Diego. Do jego zaufanych ludzi należą Rączka, Świstak i Zły.
Ludzie zawsze gadają.
Dexter i
To nie mój problem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Fisk handlują na targowisku. Mają szeroką klientelę, w tym nawet strażników, więc są dość wpływowi.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No i jest jeszcze Skaty.
Nie powinieneś.
On rządzi na arenie, organizuje walki i takie tam. Wielu ludzi jest mu winnych pieniądze, więc on również jest sporą
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
szychą.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
W dzisiejszych czasach na nikim nie To się chyba nigdy nie skończy.
Okej. Jest załatwione.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Myślę.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Może.
Zobaczmy, czy da się to jakoś załatwić. Sejwik.
To nie mój problem.
Czekaj.
To nie było zbyt mądre.
Myślałem, że to się skończyło już dawno
Na.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
temu. Pewnie masz rację.
Czemu by nie?
Hej, ty! W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
To do mnie?
Hej, tam!
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Czego tu szukałeś?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Okej, nie teraz. Nie mam na tyle prędkich rączek, by cokolwiek tu załatwić.
Myślałem, że...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Przepuść mnie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
Tego lepiej nie mówić.
Czy za odpowiednią sumkę mógłbyś mnie wpuścić do zamku?
Czekaj.
Za odpowiednią sumkę.
Lepiej się w nic nie pakować.
Ile?
No cóż, liczenie rudy musi potrwać odpowiednio długo.
Zawsze to samo.
Dość długo, żeby całkowicie pochłonąć uwagę moją i moich chłopców. Korzystając z naszej nieuwagi, mógłbyś przemknąć się do środka.
Jeśli myślisz, że...
Czyli ile konkretnie?
Myślę, że przeliczenie 1000 bryłek zajmie nam wystarczająco dużo czasu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot.
1000 bryłek?
Cóż, gdybyś dołączył do Gomeza, mógłbyś wejść do zamku za darmo.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Ludzie zawsze gadają.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku
W dzisiejszych
Mam
na spotkanie z
czasach na
już dość tej
Gomezem.
nikim nie można polegać.
paplaniny.
To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Ot.
Porozmawiam z Diego.
Ludzie zawsze gadają.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni
Pewnie masz rację.
opiekuna.
wiedzieć.
Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on
Musisz uważać na
Ludzie zawsze
poniesie za nie odpowiedzialność.
to, co mówisz przy obcych.
Takie są tutaj zasady.
Zawsze to samo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No i wracamy do
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Diego.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię. Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia.
Akurat to słońce musiał ci tak ustawić.
Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność. Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi.
I?
Bierz się do roboty. Przed tobą jeszcze daleka droga, jeśli chcesz do czegoś dojść w tym obozie.
Trzymaj się.
W porządku. Czy mam jakieś punkty umiejętności? Nie, nie wbiłem nawet pierwszego levela. O czym ja w ogóle gadam. Standardowy zapisik. A ty to?
Jestem tu nowy.
Żółtodziób, co? Nazywam się Grim. Też jestem tu od niedawna. Wrzucili mnie niedługo przed tobą.
Jak wygląda życie w kolonii?
Nie jest źle, jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę.
Co mam zrobić, jeśli chcę zostać przyjęty do tego obozu?
Na początek musisz zostać cieniem. W tym celu poszukaj sobie jakiegoś wpływowego opiekuna. Kogoś, kto wyjaśni ci, co w trawie piszczy i wskaże ci właściwą drogę. Na twoim miejscu trzymałbym się blisko Diego. Ja tak zrobiłem i nie żałuję. On podda cię testowi zaufania. Dla każdego wygląda on trochę inaczej. No i musisz wypełniać jeszcze zadania zlecane ci przez cienie. Jeśli ci się uda, zostaniesz jednym z nas.
A jak wyglądał twój test zaufania?
Tego nie mogę ci powiedzieć. O takich rzeczach lepiej nie mówić głośno.
A ty jak sobie radzisz?
Rozmawiałem już z Dexterem, Złym i Rączką. To jedni z najbardziej wpływowych ludzi w zewnętrznym pierścieniu.
A ty jak sobie radzisz?
Rozmawiałem.
No dobrze, dobrze. Kociołek?
Udajemy się może poszukać jakiegoś szybkiego questa. A to kto?
Hej, ty! Wynoś się stąd!
Już, już, już.
Mądra decyzja.
Nie.
Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się przyjaciel.
Czemu nie? Chodźmy.
Świetnie, po drodze możemy sobie trochę porozmawiać.
No jest super.
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Może ktoś mu obije mordę po drodze. Snaf.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze 3 chrząszcze i parę piekielników. 5 powinno wystarczyć.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
Gdzie znajdę te piekielniki?
Wyjdź z obozu przez południową bramę. To ta pod zawaloną wieżą. Znajdziesz się na łące, na której rosną grzyby.
Grzyby, grzyby, grzyby.
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
No spoko. A wy tutaj
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
kopacze.
Dobrze. Zagadają sobie do rączki. Ah.
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
Chcę zostać cieniem.
I co z tego?
Możesz mi pomóc?
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
To dlaczego przyszedłeś do mnie? Trzeba było mówić tak od razu. Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem. Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać. Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim. Zupełnym przypadkiem tak się składa, że jestem najlepszym złodziejem w całym starym obozie.
Że czymś takim się chwalisz?
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Typie.
Chciałbym umieć poruszać się niepostrzeżenie.
Myślę, bez żadnej fałszywej skromności, że jestem jednym z najlepszych złodziei zrzuconych do tej przeklętej kolonii.
Ale typ jest szybki. Zbyt szybki.
Ale jeśli chodzi o skradanie się, powinieneś porozmawiać z Kawalornem.
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
To zależy. Jeśli udowodnisz, że nauczyłeś się czegoś w złodziejskim fachu, uznam, że będzie z ciebie jakiś pożytek. Wyucz się którejś ze złodziejskich umiejętności. Naucz się skradać niepostrzeżenie, okradać ludzi albo otwierać zamki. Wtedy będziesz mógł liczyć na mój głos.
Gdzie znajdę Kawalorna?
Poluję gdzieś poza obozem. Pewnie znajdziesz go na drodze do nowego obozu. Na zachód stąd jest taki kanion. Tam znajdziesz opuszczoną chatę drwala. Kawalorn powinien kręcić się w jej pobliżu.
W porządku, w porządku.
Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać?
Typie. Szukam miejsca, by cię zabić, schować do beczki i wydupić na jakieś jezioro. Wiesz może, gdzie jest tu jakieś jezioro?
Możesz się zamknąć choć na chwilę?
Jasne!
Hej ty!
Spoko, spoko.
Czym się tutaj zajmujesz?
Organizuję walki na arenie. Przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
Myślałem, że stary i nowy obóz nie dogadują się najlepiej. Dlaczego pozwalacie obcym walczyć na waszej arenie?
To proste. Raz w tygodniu organizujemy walki, a kopacze lubią patrzeć, jak szkodniki z nowego obozu dostają po głowie. Gdy walczy któryś z nich, przyjmuje więcej zakładów, a to dobrze wpływa na interes. Osobiście nienawidzę tych wieprzy z nowego obozu, ale w tych trudnych czasach żaden pieniądz nie śmierdzi.
Powiedzmy.
Chciałbym obstawić walkę.
Przecież teraz nikt nie walczy.
No tak.
Najbliższa walka odbędzie się dopiero za kilka dni. Będzie ogłoszenie.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
No jak wszędzie.
To się chyba nigdy nie skończy.
Spoko.
Przepuść mnie!
A zobaczmy, czy możemy teraz. To może wpadnie trochę expa za zadanko.
Nie chciałbym być teraz.
Powiedzmy, że Karim.
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
Zobaczymy.
Wyzywam cię na pojedynek.
Ale kadrowanie.
Chodźmy na arenę.
Ty? Takich jak ty zjadam na śniadanie. Dobrze ci radzę, chłoptasiu. Spadaj stąd.
Boisz się, że oberwiesz, tchórzu?
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
Zobaczymy.
Z początku chciałem powiedzieć coś o twoich wątłych ramionach, ale potem zobaczyłem twoją paskudną mordę.
To twoja ostatnia szansa, żeby odejść stąd o własnych siłach.
To może tak. Twój ojciec zabawiał się z owcami.
Cóż, były takie plotki.
No dobra.
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem. Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie.
W porządku.
No rusz się! Chcę
Zawalczmy więc.
Ból to tylko kwestia siły woli. Następnym razem wylądujesz w piachu.
Ojej.
Ruda! Cóż, lepszy ryc niż nic.
No tak. Czy ja wstanę?
Czy to możliwe, że chodzimy w kółko?
Dobra, stół pysk. Czy ja mogę Mogę blokować.
Odłóż broń!
Czemu wtedy mi nie zblokowało? Ojoj, krwawie. I to dość mocno.
Ale fajnie! Dzięki, że zabrałeś mnie ze sobą. Moglibyśmy robić to częściej. Nie mam nic do roboty przez większość dnia.
Ja walę, typie. Dobra, odleczę się czymś.
Spoko. Łopanie, ale żem się wykrwawił prawie w tych warunkach.
Znowu szukasz kłopotów? Ciągle mi podpadasz.
Zobaczmy.
Wyzwałem Karima na pojedynek.
I spuścił ci niezłe baty. Ale muszę przyznać, że wybrałeś sobie dobrego przeciwnika. Nie znoszę tych sukinsynów z nowego obozu. Widzę, że myślimy podobnie. Przyda nam się ktoś taki jak ty.